Serwus, to będzie wszystkim bardzo gorący, bardzo serdecznie, ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, kolejna zmiana dzisiaj, nie palionowo i nie tajemnicza wyspa, tylko właśnie Bedwars. Ponieważ stwierdziłam, że Bedwars są mega spoko opcją, więc słuchajcie, będziemy robić Bedwars. W ogóle o co tutaj chodzi? Tutaj mogę coś dać? Okej, tego nie wiedziałam. Dobra, jesteśmy w drużynie, widzowie, czerwonych. No i co? I coś tak czuję, że no mamy predyspozycję to przegrać, tak? Mamy dosyć duże predyspozycje, aby to przegrać. Nie wiem, dlaczego tak mało złota mi się tutaj robi. Nie mogę się doczekać, aż ktoś tutaj do mnie zaraz wleci. Ja szczerze powiedziawszy, nie wiem, czemu ja gram w Bedwarsy. Nie wiem, nie wiem. Jakby mnie to po prostu zastanawia niesamowicie bardzo. Mam w ogóle nowy sposób obudowywania łóżka i tak on wygląda. Zobaczyłam to na TikToku, więc stwierdziłam, że muszę to po prostu... No muszę to zrobić. No zarobi, no już on mnie chłop leci. Nie, ja tego nawet nie zauważyłam, widzowie. Tragedia, widzowie, tragedia. Ja już nie chcę. Jeszcze tutaj w ogóle jakieś po prostu wszystko się dzieje naraz. Ja pierniczę. Mamy to przegrane, widzowie, mamy to przegrane jak nic. Szybko dam radę. Dobra, robimy to. Niech on tutaj wbije sobie do nas. Niech mi już rozwali to łóżko, jakby wiecie co. Spoko, nie? Spoko. Spoko, poko. Jest już na górze, gdzieś pewnie z tyłu do mnie wleci albo z przodu, nie wiem, nie mam pojęcia skąd, ale skąd zaraz przyjdzie. Stresuję się, szczerze powiedziawszy. Nie lubię grać w Minecrafta. Tak, w sumie to nie lubię grać w Minecrafta. Zwłaszcza w Bedwarsy. Nie wiem, gdzie on jest w ogóle. On już tutaj przywbił do mnie, czy co? A? Ej, szczerze? Nie wiem, z 5. Nie wiem, gdzie jest ten niebieski cały. On się gdzieś mi chyba schował. Jakby trochę kijowo, bo nie obserwowałam całego tego, wiecie, po prostu tego, co tu się dzieje. Niebieski teraz zabił żółtego? Żółty zabił niebieskiego. A, okej, już rozumiem, co tutaj się wydarzyło. No dobra, widzowie, okej, czyli ja jestem w sumie safe. Także lecimy, widzowie, po diamenty w takim razie, co ja się będę, słuchajcie, ograniczać, chociaż pewnie... Okej, żartowałam, nie możemy lecieć po diamenty, bo tutaj żółty na mnie idzie. A żółty jest prosem oczywiście. Jaki? Okej, żartowałam, widzowie, jednak nie jest prosem, jednak nie jest prosem. Myślałam, że jest prosem, ale to się troszeczkę, no, pokomplikowały sprawy. No ale bardzo dobrze, widzowie, dla nas oczywiście jak najbardziej na plus, że sobie spadł. Bardzo spoko, chociaż ja mu trochę współczuję, bo naprawdę tutaj, no dobrze walczy, nie należało mu się to, prawda, ale cóż, widzowie, to nie jest moja wina, okej, ale pewnie żółty będzie i tak chciał mnie zniszczyć, więc ja go tutaj teraz tak bronię, on będzie chciał mnie po prostu zniszczyć i zabić. Tak pewnie będzie, no ale no, my spróbujemy, widzowie, chociaż spróbujemy się nie dać, więc może zbrójkę ogarnijmy sobie, nie wiem, co to jest sobie, Iron Forge'a, niech nam się tutaj więcej rzeczy robi, zapomniałam, że tutaj tylko coś jest w ogóle, Iron Forge, dobra, i może na przykład dwa jabłka sobie zabierzemy, o, to sobie zabierzmy jeszcze, okej, okej. Dobra, widzowie, patrzcie, no my jesteśmy po prostu mocnymi graczami, no damy radę, damy radę. No ten żółty na pewno tutaj do mnie zaraz będzie chciał pójść. No nie wiem, gdzie mam co mam robić, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, no nie wiem, kurde, widzowie, ja po prostu tak nie umiem grać w Bedwarsy, ja pierniczę, przynajmniej jeszcze żyjemy i mamy, słuchajcie, nasze tutaj wszystko. Także całkiem spoko. Ubierzmy sobie zbrójkę, bo to jest ważne, żeby inwestować w takie rzeczy. Aha, nie możemy lepszy ten, w ogóle co tu się, widzowie, dzieje, ja pierniczę, ja cię gacie, idzie do mnie. Mhm. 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 Szybkie złote jabłko. Okej, jestem gotowa, widzowie. Jestem gotowa na...
Mocne uderzenie. No dobra, on jest już na górze. O, tu jest. LOL, ja go nie zauważyłam! On ma taką zbrojkę! Co jest 5, widzowie, w ogóle? Czemu ja go nie umiem bić? Gdzie tutaj? Co tu się dzieje w ogóle? Ała, ała, ała. Dobra, mamy szansę go zabić, mamy szansę go zabić. Nie, no miał jedno HP. Jak to się stało? Czemu on takiego pecha, widzowie, że on... Dobra, widzowie, no i sztos, no i sztos, widzowie, no i po prostu sztos. No i on teraz do góry dobuduje, zarąbiście. Okej, super gościu, super. Przynajmniej go zabiliśmy. No nie mamy łóżka ogólnie rzecz biorąc, no i to jest dosyć kicha. Dobrze, że schowałam wszystkie moje itemki tutaj, przynajmniej te ważniejsze, to jest zawsze jakiś plus. Ale kurde, no jest mi, no nie ukrywam, że jest mi przykro, więc tak, bierzemy sobie od razu lepsze oczywiście itemki, więcej tego potrzebuję. Zaczyna mi się tak teraz ręce trząść, że to jest niemożliwe, jak ja tego nie lubię. Dobra, słuchajcie, na spokojnie wszystko, muszę się na chwilę uspokoić. Okej, jest dobrze, jest dobrze, widzowie. Stąd spadamy teraz w takim razie. Idziemy jeszcze po diamenty może. Zrobimy sobie w sumie możemy sobie zrobić mieczyk, bo akurat na mieczyka nie mamy enchantu. Także to zróbmy, potem polecimy na środek po jakieś emeraldy. No nie wiem, kurde widzowie, naprawdę. Powiem wam, że no zepsuliśmy troszkę. Mogłam go zabić i się jeszcze jakoś obronić, ale no niestety się to nie udało. Musimy też obserwować, czy on do mnie czasem nie idzie. Jak na razie jesteśmy w miarę safe. Dobra, pójdźmy dość do przodu. Ale się stresuję, widzowie, masakra. Ile jest jeszcze jeden tylko... Dobra, mamy, jest... I żółty do mnie... Nie no, żółty ma jeszcze ten. O nie, wszyscy... Jestem tylko ja i żółty, widzowie. No to nieźle wyszło mi. Zarąbiście, zarąbiście. Mamy tak przekichane, że to jest niemożliwe. Dobra, zbierzmy sobie tutaj emeraldy. Tu w ogóle widzę, że biały był gdzieś. Nie wiem, gdzie jest ten żółty szczerze, ale on ma łóżko. Najgorsze to, że on ma łóżko i że w sumie to mamy totalnie przekichane. Tam są szarzy. I on był u szarych właśnie. 3 emeraldy tylko. Dobra, nie wiem jak to się stało, ale spoko. Nie wiem, widzowie, kurde, już nie chcę w to grać. Dobra, musimy jakoś do żółtego pójść, więc jakąś chcecie potkę na niewidzialność sobie ogarnąć. Czy coś. Nie wiem, czy on... Nie wiem, gdzie on jest też za bardzo i to jest dosyć kiepska sprawa. Bo on mnie może w każdej chwili zaskoczyć i będzie przypał. No, zarąbiście. Tam jest. Dobra, dostał. Okej, on widzę, że też we mnie próbuje. Fuck! No dobra. Nieźle wyszło mi, widzowie, nieźle wyszło mi. Zrzucił mnie po prostu w najgorszy możliwy sposób, także klikamy play again. No ale co, była dobra walka, widzowie, bardzo dobra walka. Mam nadzieję, że on tutaj nie wbije mi na drugą arenkę, bo tego bym akurat bardzo, bardzo nie chciała. Okej, jest on tutaj, to jest Yamaya, coś tam, coś tam. Dobra, na całe szczęście naprawdę bardzo dziękuję, że go tutaj nie ma, bo nie chciałam z nim walczyć, bo jest naprawdę jakiś prosem i jest naprawdę bardzo dobry. Także cieszę się, że bez niego. Więc tak, lecimy z drugą arenką, prawdopodobnie ostatnią w tym odcinku. Mam nadzieję, że dobrze będzie, słuchajcie, na tej arence i że wygramy, albo chociaż... Ej, ale teraz jesteśmy drugie miejsce, to jest naprawdę bardzo dobrze. Bardzo dużo, także cieszę się niezmiernie z tego powodu. Także słuchajcie, let's go, widzowie. Dobra, zaraz tutaj się rozpoczyna za 3 sekundy. Fajna, a oj, to jest ta stara mapka. Jak dobrze, dobra, słuchajcie, zarąbiście. Przynajmniej tutaj stara mapa, więc fajnie. I tak, tam mamy różowych, tam jest aqua.
Czemu Aqua nie ma łóżka? Nie mam pojęcia, ale dobra. Ej, szczerze to się trochę stresuję teraz znowu. Nie, no widzowie, ja muszę przestać grać chyba w Bedwars, to jest zdecydowanie zły pomysł, żeby w nie grać. Dobra, nie wiem, co mam robić. Dobra, niech będzie. Zabierzmy sobie to i tym terakotą obudujmy. Widzę, że tutaj Aqua też jakoś obudowywuje. Mam nadzieję, że on tak obudowywuje, że on do mnie nie przyjdzie. Wiecie, o co chodzi? No bez sensu, po co do mnie przychodzić? Jakby, kurde, wszyscy wiedzą, że jestem dosyć słabym graczem. Okej, on idzie na środek, zarąbi się, no to się bardzo cieszę. Przynajmniej nie jest skupiony na mnie i to jest naprawdę, to się liczy. Dobra, my teraz możemy na spokojnie obudować swoje łóżko, wiecie, o co chodzi. To jest super sprawa. Dobra, więc tak, tak to zrobimy. Tutaj tak, tak, tak. Dobra. Teraz tak, tu w ten sposób. Nie wiem, co to jest za obudowanie łóżka. Jak widzicie, nowoczesne. Dobra, tam mamy różowych. Aqua jest na środku, także spoko. I tak, bierzemy tego więcej, potrzebuję na pewno to i to. Dobra, mamy lepszą zbrójkę, zarąbiście. No i teraz pójdźmy sobie może w tamtym kierunku po diamenciki. Widzę, że szarzy już słuchajcie, zostali wyeliminowani. Jestem biała tym razem. Okej, biały to jest bardzo ładny kolor, więc mam nadzieję, że ten biały nam tutaj oczywiście będzie szczęśliwym kolorem. No fajnie, żółty teraz idzie. No chyba wpadliśmy w ogóle. Mogłam tak nie robić, bo teraz wystarczy, że żółty do nas przyjdzie i mamy przekichane. Dobra, 3 diamenty. Czy dam radę poczekać 5 sekund? Dobra, poczulujemy tutaj bombę. I go spróbujemy zrzucić. Okej, on idzie do góry. No to niech sobie idzie do góry, ja tylko zbiorę sobie diamencika. Okej. No i nice. Dobra, okej. Pięknie widzowie, mamy 4 diamenty przynajmniej. Zawsze coś, więc teraz tak, lecimy, słuchajcie, dajmy to w mieczyk może. Dobra, mamy mieczyk ulepszony, mamy mieczyk ulepszony. On do mnie idzie. Dobra, to czekajcie, teraz jest, słuchajcie, mocna walka, będzie mocna walka. Odłóżmy wszystko. Gdzie on jest? On tam jest. On myśli, że ja go nie widzę, czy co? A nie wiem, o co mu chodzi, ale spoko. Czekajcie, ja sobie jednak zabiorę ten trochę wełny. Okej. Oj, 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 różowy. Bardzo mi przykro, naprawdę bardzo mi przykro. Tylko mi też jest w sumie przykro teraz takim względem, że ten Aqua przyjdzie do mnie, także ja proponuję widzowie uciekać. Także robimy tak, zostawiamy nasze łóżko, myślę, że to jest najlepszy pomysł i najlepsza opcja, także bierzemy wszystkie rzeczy, stąd też, słuchajcie, pozbieramy sobie, mamy, mam nadzieję, że wystarczającą ilość budulca. Okej, teraz słuchajcie, uciekamy, let's go, mam nadzieję, że zdążę przed nim. Chyba nie zdążę. Chyba... Oj, kurde, zabrakło mi paru sekund dosłownie, żeby zdążyć. Dobra, to zrobimy sobie taką mega uber ucieczkę. Dobra, tak to robimy. Dobra, okej, niech on tutaj jest, niech on nam zniszczy łóżko. Mi to tam, słuchajcie, naprawdę może, niech mi sobie, nie, jakby, nie mielibyśmy szans, okej, z nim tak po prostu, więc uciekamy stąd, widzowie, dobra. Ło! Nie, widzowie, szczerze, ja powinnam naprawdę nigdy mieć zakaz polskiego Bedwars. Drugi raz w taki sam sposób umarłam.
Okej. Dobrze, widzowie. Tym smutnym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Wybaczcie, że przegrane arenki. Przynajmniej w jednym mieliśmy drugie miejsce. Tutaj mieliśmy raz, dwa, trzy, czwarte. Także to też jest w miarę dobrze, tak myślę. Łapkujcie sobie koniecznie, subskrybujcie mój kanał i też pamiętajcie, że mam drugi kanał, czyli Milki Główny, gdzie to dzisiaj będzie test płatków Dubiela oraz Natsu, więc no, myślę, że to jest fajny odcinek. Także koniecznie subskrybujcie, bądźcie tam wtedy ze mną 18:30, obserwujcie mojego Instagrama. Widzimy się jutro, papatki, miłego dnia, wieczoru, w zależności, której godziny o to oglądacie. Pa, pa.